To jest wasza ostatnia szansa. Przed północą muszę dostać ten kufer, a wtedy zapanuję nad światem. To mój czas! <laughs> Nie pozwólcie tym bachorom się wtrącić.
Nie mają szans!
Nasi koledzy zombie pomogą!
Tak, tak, przekupiliśmy ich biletami na przedstawienie Borysa.
To niezawodny plan!
Już nieraz wyszliście na głupców. Tym razem nie nawalcie.
Mamy duży teren do przeszukania. Rozdzielmy się. Scooby i Kudłaty, wyszukajcie tutaj.
No proszę, mój wujek Scooby zostanie bohaterem.
No cóż, nic tutaj nie widzę, a ty, Scooby? Tylko masa starych urn. Zobacz, to musi być kopia greckiej urny.
O czym ty mówisz?
Grecka urna to coś, co dawno wyszło z mody. <laughs> Kapujesz, Scooby?
Nic nie kapuję.
Daj mi tę lampę trochę bliżej, Scooby, dobra?
Kudłaty.
Ha? Zombie! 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 Ratuj, Dafne, ratuj! Pomóż, proszę!
A co się stało?
Zombie! W krypcie!
To bez sensu. Zombie nie istnieją.
Aci, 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 aci!
A ci, a ci, a ci, a ci, a ci, a ci?
Szybko! Tutaj! Witajcie, panowie! Mam wielką prośbę, trzymajcie się razem. Mamy mało czasu, a wiele do zobaczenia. A teraz będziecie mogli obejrzeć pałac Drakuli. Oczywiście w filmach wygląda na dużo większy.
Kupujcie plany nawiedzonych domów, watę na patyku, kukurydzę prażoną, orzechy! Bardzo proszę, weź jeden z tych. Oto plan, służę pani wspaniale, trzymaj i spróbuj!
Proszę wsiadać.
Siadajcie z życiem! Autobus odjeżdża!
Następny przystanek Muzeum Figur Woskowych. Do widzenia!
Miłej podróży!
Bon voyage!
O.
Hej, jeden zombie coś zgubił. Mrożący krew w żyłach, a może jeszcze straszniejszy, spektakl Borisa Kreepoffa. To są zaproszenia.